Szanowny Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. W ubiegłym tygodniu pana nominatowi na prezydenta Wrocławia prokuratura postawiła zarzut wyłudzenia 230 tysięcy złotych ze spółek Skarbu Państwa. Na początku tej kadencji prosiłem pana premiera o uzupełnienie projektu ustawy, którą w ubiegłej kadencji uchwalił Kukiz 15 razem z Prawem i Sprawiedliwości, o to, aby radni i rodziny polityków nie mogli również zasiadać i paść się na spółkach Skarbu Państwa. Panie premierze, czas już spełnić swoją obietnicę z 2005 roku, wielokrotnie później powtarzaną, że skończy się dojenie państwa na spółkach Skarbu Państwa i spółkach samorządowych. Szanowni Polacy, wejdźcie na stronę stoppatowładzy.pl i zobaczcie, jak koalicja 13 grudnia obsiadła państwowe spółki oraz samorządowe. Wstydu nie macie. Nie składam wniosku formalnego z powodu tego, że pana premiera niestety jak zwykle nie ma, bo ważne jest, czy Polska 2050 w końcu spełni swoją obietnicę, bo jak na razie Polska 2050 obiecała w kampanii wyborczej, ale jak widać Polska 2050, jak i partia, jak obiecuje, że zabierze, to zabierze, a jak obiecuje, że zrobi, to tylko obiecuje.
Dziękuję. Kłaniam się nisko panu posłowi. Im częściej wymienia pan nazwę naszej partii, tym dla nas oczywiście lepiej. Nad ustawą o spółkach Skarbu Państwa będziemy pracować i mam nadzieję, że szybko z podkomisji wyjdzie. Kłaniam się nisko panu posłowi. Rozczarował pan panią posłankę Annę Krupkę, która chciała zgłosić sprzeciw do pana wniosku, którego jednak nie było. Pan poseł Adrian Zandberg z koła Razem. Bardzo proszę.
Wysoka Izbo, pośmialiśmy się przy wniosku pana posła Sachajki, ale sprawa jest poważna, bo naprawdę nie ma tygodnia, żeby media nie ujawniły kolejnych aparatczyków powtykanych do spółek. Wczoraj Onet pokazał, co się dzieje na kolei, panie ministrze Klimczak. Upychacie tam przegranych wójtów, krewnych i pociotków polityków, ludzi o żadnych kompetencjach, którzy z koleją nie mieli nic wspólnego. I to się powtarza, to było już w agencjach, w ośrodkach doradztwa, w jakichś nawet nieszczęsnych hotelach. Panie ministrze, to jest naprawdę żenujące i to jest ordynarne koryciarstwo, które, tak się nie cieszcie, niczym się nie różni od tego, co PiS robił w poprzedniej kadencji. Ja mam tutaj przed sobą magazyn z biegiem szyn. Czytam i naprawdę ręce opadają. Facet spod znaku koniczynki zajmował się zdrowiem i kanalizacją, ale teraz nagle odkrył w sobie duszę kolejarza i trafia do strategicznej linii hutniczej szerokotorowej. I takich historii tam są dziesiątki, niestety z wielu partii rządzących, nie tylko z PSL-u. Przepraszam, ale to jest kpina, a nie poważne zarządzanie majątkiem publicznym.
I to się naprawdę niczym nie różni od tego, co uprawiał w poprzedniej kadencji PiS.
Dziękuję.
Miały być przejrzyste konkursy, miały być przejrzyste zasady, miało być wszystko jasne i niestety wszystko jest jasne.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle. Panie pośle.
Znaczy panuje zasada, kto ma kolegę ministra, ten zostaje synekurem.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął. Dziękuję bardzo, panie pośle. I teraz, tu nie było wniosku, ale może pan się zgłosić do wniosku w imieniu z naszego klubu. Teraz kolejna, choć to może nie jest właściwe określenie w tej sytuacji.